Siema, siema, z tej strony Puzonik do was w kolejnym odcinku z Robloxa razem Uno z Karo i z Gilathissem, siema!
No siema.
Cześć.
Ale wy jesteście mało energiczni. Jest jeszcze Niki, siema e, i zaczynamy!
Właśnie zasra.
Start match!
Siemaneczko, z tej strony Puzonik, witam was w
O, siemaneczko!
<laughs>
To jest...
kolejnym odcinku Uno.
<laughs> Nie, ja jestem poza...
O tak.
Taka energia, no.
A taki głos ma Ysi, taki głos ma Ysi.
Tak się właśnie isi, no.
Dobra.
Weź z dupy.
Eee, o kurde, ale mam... Ej, a co ty powiedziałaś w ogóle?
Isi z dupysi.
<laughs> Nic.
Co?
Co?
Dobra, chciałaś teraz zagrać kartę, Karolina?
Nie.
No to elo.
Uuu.
Co?
Bam!
No nie, no nie pomagaj jej.
No i widzisz?
Proszę bardzo, jak cię ograłem. O! Ho, ho, ho.
O nie, to idzie dalej.
Ale Karolina tutaj, kurczę, ma.
<laughs> To idzie dalej.
O,
Aaaa!
Aha.
jaka kontra!
<laughs>
Aj, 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 aj.
Miało się kartę.
Uuu, chyba ugryzie, chyba ugryzie.
No wybierz kolor, kolor wybierz szybko.
Uwaga.
Kolor, kolor, Karolka, no.
A, oj, dobra. Oj, zapomniałam.
Uuu, ale tu dowaliła na starcie Karolina.
<laughs> Aj, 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 aj.
Nikt się nie spodziewał.
Zmieniam kolor. <laughs>
No i dobrze.
Ale zmiana, ale ja dostanę zaraz dupę coś czuję.
Jak to dobrze, to właśnie źle.
<laughs>
O!
O, no i dupka. A, blefowałem!
Ohoho. Ach! Dobra.
<laughs>
<laughs>
Ej, myślałem, że mogę dać, bo mam plus dwa niebieskie i myślałem, że mogę je dać, szkoda, że nie mogę.
Pan Pysi.
Strasznie.
Uuu, grubo. No to dzięki, no to...
Teraz twój.
Ja się broni...
Ojej.
Ja się broniłem, ale teraz jak dostanę plus cztery, to dostaniesz je.
No i blok.
Bo jesteś k***ą.
<laughs> Niezłe. O kur...
Siemanko.
O dobra, mam to.
O kur... O!
O kurczę, chciałam powiedzieć.
O nie, ma! <laughs> Ej, czemu tu mogłeś rzucić inny kolor?
No bo to jest dalej plus dwa.
Mm.
A, że plus dwa, a dobra, bo myślałem, że jak dostałem plus cztery, to nie mogłem rzucić plus dwa, nie, nie wiadomo czemu.
Nie. <laughs>
Dobra, nieważne.
Dobra, nie ma.
Nieważne.
Dziewięć.
Głupia taka.
Zaraz będzie plus cztery jakieś kolejne. Mając... O,
O nie.
No nie.
dziękuję.
O nie, teraz ja...
Chyba zostanę przy tej kolejce. To chyba dobra kolejka, nie Karolina?
To chyba dobra kolejka.
Mm.
Wydaje mi się, że w dobrą stronę idzie.
Kurczę. To jest znowu to samo.
Kurczę.
Kurczę.
<laughs> Kurczę.
Kurczę.
O, muszę pobrać kartę.
Kurczaki.
O, uwaga, tu
Niestety.
Pobrać kartę z internetu.
szesnaście. Czekam na jakieś plus cztery. O, dostałem po prostu cztery.
O, cztery.
<chuckles>
Po prostu cztery.
Dobrze, może, może być po prostu cztery. Dam zielone cztery. O, tak zmienię kolor trochę, żeby...
O, to ja dam niebieskie, co wy na to?
O kurczę, jakie zmiany.
O kurka, rurka.
To by za nudno nie było.
Tak.
Dzięki, chłopaki, dzięki.
Proszę, Karolka.
Jak ty, ty, jak ty masz kolor?
Oj, dupa.
O to masz, bo ty za mało kart masz.
Uuu, no coś czuję, że się, że do mnie to wróci.
O, chyba, chyba Niki ma za mało kart, a nie.
O nie, Karolina
Co?
Nie.
przyjęła to.
Ale ona miała, ona miała.
Fajnie.
Ty, nie podoba mi się to.
O, Karolina, on cię męczy.
No Karolina ma!
O Jezu.
Wiedziałem!
Ojej.
<laughs>
No ja
<laughs> No bo
Musiałem...
jestem w dupie znowu.
chciałam kolejkę zmienić.
O nie.
Tak, tak, wiedziałem, że chcesz kolejkę odwrócić, dlatego cię męczyłem.
Cholero ty.
O.
A i teraz mogę sobie odwrócić!
Eee. <laughs> Racja.
<laughs> O, w dupę. A!
<laughs> A!
<laughs> O nie!
No.
On ma zbyt zawsze ten uśmiech!
<laughs>
Zobacz na to! O, dobra. Uf. A, się
Uuu.
Mm, nie bój się, nie bój.
obsrałem.
Kurczę, teraz ja dostaję plus cztery albo plus dwa. <laughs> No, także tego.
Ono ma osiemnaście kart.
Uhuhu.
Ona ma tyle kart, że no, jakby wiesz.
osiemnaście kart. Uuu, aj, ktoś tu idzie po zwycięstwo!
Uuu. Chyba nie ty. Wydaje mi się, że to jeszcze nie ty.
Oj, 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 oj.
Ujuj.
Ojej, oj, panie... O.
Uuu.
O!
O!
Uuu.
Ale obroty spraw dziwne.
O nie!
O! O!
To nie masz tu mało kart?
Dobra, zobaczmy, Pysi, czy masz jeszcze jedną żółtą.
Nie mam. <laughs>
<laughs>
Dobra, ja się śmieję, sama nie mam. <laughs>
To wszyscy się śmieją.
Nieźle.
Humorek!
Dobrze wam idzie. Nie macie żółtych kart? Jak to tak?
Hmm.
Uuu.
Ja wam dam jeszcze jedną żółtą na przykład.
A, dziękuję, ja akurat potrzebuję.
No.
<laughs> Proszę, Pysi.
A! Rzucę jeszcze jedną żółtą.
<laughs>
A, nie ma problemu.
<laughs> A, zielony!
<laughs> A, zieloniutki taki.
<laughs> Mam! <laughs> Ale jajca, akurat mam.
Nice.
<laughs> Taki tam zielony.
Akurat, kurde, już nie mam.
O.
O, skoń...
O, Pysi, <laughs> o, też już nie ma.
O, ja akurat mam!
O, ja akurat też coś tam udało mi się trafić, kurczę.
<laughs> Na fart.
Taka czwóreczka kulturalna. Karolina, ciągaj plus cztery. Y, co?
<laughs> Co?
Mm, stetka nie mam.
O, Pysi, o, zielonego nie ma, nie. O, zmienił kolor, a to kurczę, babok.
Ale niebieski bym chciał pograć. A, babok!
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Babok!
O, zmiana koloru na żółty.
Nie! Nie! Tak się nie robi
<laughs>
Jak ona
ludziom!
Jak przykro.
mogła w ogóle?
Jak ona mogła?
Pysi, rzucaj swój żółty.
Aha.
<laughs> No rzucaj tym żółtym. Nie masz żółtego?
Nie chce mi się. Nie, ja po prostu, wiesz, ja po prostu trzymam ten żółty na potem.
Ja też nie mam żółtego. O, tutaj grube zagrania.
No.
Ojej, ojej, oj.
O, Pysi dalej nie ma. Pysi dalej nie ma żółtych.
Oj,
O.
God damn it.
ojku, oj, oj.
Na donut.
God donut, słuchajcie, God donut.
O, Karolina tu będzie odwracać coś, czy coś tu będzie odwracać.
Uuu.
Ja nic tu nie mogę...
Odwracanka. O, nie ma odwracanka. Pysi żółte? O, Pysi robi
Niebieskie.
Nie, nie podziałam.
w... A ja odwracam kolejkę. Co byś sobie nie myślał? Kurczę, myślałem, że znowu odwracasz kolejkę.
Siu. Nie, to ja.
Oj, znowu odwrócona kolejka.
<laughs> To rozumiałam.
Ach, teraz czerwony, teraz czerwony.
Ktoś tu chyba nie ma niebieskich. Nie ma problemu, proszę pana.
<laughs>
<laughs> Odwracam ci i masz plus cztery.
<laughs> Kurde, może się uda w końcu wygrać.
O, no i nie mam
Oj,
O.
ruchu. No i tak trochę dupa mi się wydaje.
blok na ryjce.
By. No i nieźle Taniki. Taniki to chyba gra pod tego Puzona.
No. O!
No i... I dupa.
No. No proszę.
I koniec.
No jak to? No kurde, miał...
To mi się podoba! To mi się podoba! Zwyciężają najlepsi!
Niki, Niki gra stricte pod Puzona.
<laughs>
Tak.
Już wszystko potwierdzone.
Zobaczymy w następnej.
Szrakonik, puzonik, szrakonik.
Szlakonik, Puzonik, Gilatisso i Karolinno!
Siusionik.
Lecimy! Dobra, teraz już mi nikt nie będzie pomagać, więc spokojnie, teraz ugracie może. Ale to było no, stricte pode mnie, stricte pode mnie, Winek.
Mm, jaki ładny ten
Karolina, skoro siedzisz naprzeciwko mnie, to wiesz, możemy go ugrać, nie?
Tak?
Nie! Nie ma żadnego E, E, E,
No, możemy go ugrać.
Dobra.
Jakoś fajnie możemy go ugrać
E!
Teamujemy się, okej.
ogólnie.
<laughs>
Stop, stop, stop!
Teamujemy się, dobra.
Stop!
<laughs>
Stop!
Stop. Stop it. Get some help.
A, dziewiąteczka, co ty na to, Krystianku?
A, brak ruchu dla szlakonika.
Znasz taką piosenkę? Cztery dziewiąteczki.
<laughs> Dawaj mu! Plusy mu rzucaj, Karolina. Karolina, masz jakieś plusy?
<laughs> Nie ma żadnych.
No coś tam mam.
Nie masz.
Dobrze, dobrze.
Cicho siedź.
Dobrze, że masz jakieś plusy. Karolina, jaki byś chciała kolor?
Mm, jakiś taki czerwony ładny.
O, czerwony ładny
Niech
Czer- a
kolor.
zostanie.
czerwony mi nie pasuje za bardzo. Może być zielony?
No to żółty? No, no może być, dobra, ewentualnie.
No. Wiedziałem, że dobry wybór kolor.
<laughs>
<laughs>
To było...
Tak właśnie czułem, Karolina. To było... O kurde, tu grube zagrania lecą.
O!
Wydaje mi się, że jednak tutaj, kurczę, nie będzie tak łatwo.
O!
O, plus
O!
No.
dwanaście leci. Karolina, bronisz się.
O!
Mhm.
O, broni się.
Mm.
Zielony, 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 zielony. Proszę, zielony, zielony.
No.
Czy naprawdę on dostaje plus szesnaście?
Dziękuję.
O!
Nie, wybrał i... O, nieważne. O, o, to idzie
O!
O!
dalej.
No nie gadajcie!
Zielony, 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 zielony. Dobra. Zielony.
What?
Jezu!
Niebieski, dupa.
Plus trzydzieści dwie karty, co?
Miałem, miałem, miałem plus dwa zielony, ale wybrał niebieski.
Co?
Witam serdecznie moje... A wiecie, wiecie, co jest najciekawsze z tego wszystkiego?
O Jezu! No.
Jak?
Słuchaj, słuchaj tego. Nie dostałem żadnego plus cztery.
O! Jezu! Ale mi fart.
Co się stało?
Żadnego.
Pierwszy raz coś takiego się stało.
Mm.
Pierwszy raz coś takiego się stało.
Ale jaka była szansa, że Szlakonik miał dwie czwórki? Dwie!
Nie wiem. I akurat Karolina też miała dwie czwórki.
No.
Ja miałem jedną.
Jaka była na to szansa? Dobra, nie ma problemu, ja go będę po prostu blokował teraz cały czas. On nawet nie, nie ruszy się z miejsca, nie?
<laughs> Jak to fajnie wygląda, Krystian, ten ekran.
Yy.
Plus trzydzieści dwie karty.
<laughs>
Spokojnie, ja będę mu oddawał. <laughs> Powolutku, powolutku.
Plus trzydzieści. To było najdziwniejsze, co mnie spotkało w ogóle w Uno. Pierwszy raz była taka sytuacja. Dobra, nie, nie rzucę ci tego. Mam plus cztery, nie chciałem ci tego robić. Po prostu to było złe.
<laughs> Ja będę szlakonikowi po plus dwa rzucał cały czas.
Ej, masz jakieś plus dwa? Masz jakieś plus dwa?
<laughs> Ja mam trochę.
Tak, plus cztery.
O.
Masz? Ej, jaki?
<laughs>
Dobra, nie, ja mam, ja mam, ja mam. Tylko powiedz, jaki kolor masz, Krystian, tego plus dwa.
Eee, mam niebieskie.
Dobra, niebieski, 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 spoko. Rzucaj.
<laughs>
<laughs> No i piona.
<laughs>
Napisał nóż.
Nóż! Ej, plus trzydzieści dwa wygrało wszystko, totalnie, ja nie wiem.
Możecie grać dalej niebieskim, mi to nie przeszkadza. <laughs> Po prostu go zablokuję w tej turze.
W sensie, no, Karolina, rzucaj.
<laughs>
Oj, sorka.
Oj.
Um.
<laughs> A, ja już jestem close, żeby wygrać, kurde.
Nikt się nawet ruszyć nie może. On tylko zbiera karty. O nie, co ty mu zrobiłaś? No teraz mi rzuci jakieś plus cztery. O, dobrze jest.
Nie.
Chyba nie ma.
Uuu.
Ja to przewidziałam, że nic się takiego nie
A,
O.
wydarzy.
a ty to przewidzie... No super, to Mateusz teraz dowalił.
<laughs>
Plus cztery.
O, jestem w dupie. Dostanę plus cztery? Dostanę plus cztery, bo nie mam zielonego i Mateusz kończy.
Naprawka.
O nie.
Nie mam zielonego.
Nie. Pojęcia.
Ha! Dobra.
O, mam brak ruchu. Teraz, no bo złą daliście turę, bo teraz on mi się będzie odgryzał cały czas.
No to kto tak odwrócił?
Play.
A to chyba ja.
No nie wiem, któreś z was... O Boże, i znowu dostaję plus.
O nie, o Boże.
Znowu dostaję plusy.
<laughs> O Boże.
czterdzieści trzy karty.
Przepraszam, zapomniałam, że mieliśmy się teamować, trochę nie wyszło.
Niezłe teamowanie, Karolina. Obróciłaś i on tylko mi plus cztery rzuca, kurde.
Masz jakiś kolor? Masz jakiś kolor? Karolina, masz jakiś kolor plus plus? No to niestety giniesz.
Nie, nie.
<laughs>
Sam giniesz.
Niezłe, niezłe. On teraz mi kolejne... No.
No co?
On dostaje same plus cztery, ja nie mam żadnego, nic nie dostałem.
Ty zaraz będziesz miał pięćdziesiąt kart, ziomek! Ja nic nie mam też. Ale Krystian, ty masz dużo kart. Dobra, no ty zasrańcu.
A wow, w końcu odwrócona... W końcu odwrócona kolejka, wow.
Proszę.
Jedyne co mogę zrobić, to odwrócić kolejkę.
No. <laughs> Nie.
Ja.
Co się dzieje w ogóle? Plus, plus trzydzieści dwa wygrało wszystko. O ty dziadzie zasrany. O ty dziadzie. <laughs>
<laughs>
Dobra, to nie masz ruchu, szlachenie. Siedź na miejscu.
Bo mia- za mało miałeś kart, kotek.
Tak, troszeczkę, tak minimalnie.
Dzięki. Dzięki. No teraz ty masz najmniej.
Yy, mogę...
Odwróć ktoś kolejkę.
<laughs> O ty kurde. Nie ma mowy.
Yy, no, może Krystian. O nie! O!
Wal z tymi kartami.
Ej, Karolina się pali. Widzicie to?
Troszeczkę.
Ej.
Um, dobra. O?
No
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No i nie.
Nie rzuci ci już plusa.
spokojnie, on ma kolejne plus cztery, więc zaraz dostanę w twarz.
Nie ma, nie ma już plusa, nie ma już plusa. Ja mam plusa, ja mam plusa.
Jak ma, to wychodzę.
<laughs> Nie, nie, no nie mów tak!
O ty plusie jeden. No zobaczymy. Jak ja będę miała plusa, to też ci powiem, że mam plusa.
<laughs> Ua, groźby karalne!
Wow, to ostre było. O, dobrze, możemy przy żółtych siedzieć.
<laughs>
<laughs>
Dobra, na razie gramy spokojnie. <laughs> Na razie gramy spokojnie.
<laughs>
Ej, ty, ty, odwróć tą kolejkę, Krystian!
Spokojnie, Karolina sobie tu powolutku działa.
<clears throat>
Odwróć! Muszę to, muszę to wyrównać chociaż.
Mm. Masz.
Dzięki.
<laughs> No to niezłe odwracanko.
O, ty cholero jedna.
Teraz ja dostanę w łeb.
No, wątpię, że ma plusy już.
Uwaga.
No, nie ma już plusów żadnych. Chyba, że jakiś kolor plus dwa ma. Ale ty też masz.
Masz, pysi. O, ka!
Mhm.
<laughs> O, wróci do mnie, coś czuję.
O! O! Nie, nie, nie.
Ale grubo!
O! Szlakon,
Uuu.
O, szlakoniko.
szlakon dostał na łeb.
Szlakonik.
Szlakon dostał. <laughs> A ty masz czterdzieści kart. Jak to wygląda?
O.
A ty puzonik komu mało.
Fajnie. Lepiej niż czterdzieści siedem, tak jak miałem. Szlakonik, chcesz ze mną walczyć naprawdę na, na tego?
Uuu.
Na obroty?
<laughs>
Nie ma problemu, nie ma problemu. Myślę jednak, że, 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 że nie masz zbytnio szans, nie?
Nice.
No, <laughs> tak myślałem, że się podda w końcu chłopak.
Poddał się! <laughs> Naprawdę chcesz ze mną walczyć?
Takie naprawdę chcesz ze mną.
O, witam bardzo serdecznie.
O, witam serdecznie. No ty kurwo!
Wow.
<laughs> No przepraszam! Przepraszam. Dudę.
A potem zrobię sobie tytuł odcinka. Gilathiss ma, miał rekord kart w Uno.
<laughs> Nie.
Czy coś.
<laughs> Wykorzystam to, że no, nie będzie tak, broń Boże.
Nie, wcale tak nie będzie. Nie.
<laughs> Może, może trochę, może trochę.
No i się kończy. O Jezus,
Nie, nie
Nie.
dobra, jednak nie.
kończę.
Jednak jeszcze nie. Dobra, plus cztery? Jednak nie.
Cholierka, no. Nie mam.
No, no.
O jak! Jak to się dzieje, że ty wygrywasz? Nie wiem.
Bo, <laughs> bo mam szczęście, a Krystian ma pecha.
No. Mam pecha ujemne.
A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Wpadźcie do kanału, tam będzie kolejny odcinek z Uno. Pa, pa!
Pa, pa.
Papa.